Z pączkiem to już można coś dorysować, nie?
Mhm. Nie wiem, czy...
Chcesz właśnie z konturami takimi?
Tak. I był też ten taki, nie wiem, co miał takie jakby takie brzegi, znaczy taki cień.
Znaczy chodzi o kontur po prostu, nie?
Mhm. Mhm.
Czarny. No ale taki wycieniowany kolorami też ładnie by wyglądał, nie?
Mhm.
No było to moje marzenie, rysowałem od dziecka, no i zawsze wiedziałem, że będę tatuował, nie? Nie wiedziałem tylko, kiedy to nastąpi. <laughs> Kiedy zobaczyłem pierwszy raz tatuaż? Nie pamiętam, zobaczyłem, kurczę, jako dziecko, no. Wiesz co, akurat pochodzę z miasta, gdzie mieliśmy takiego nawet dobrego artystę podziemnego, Bazyla. No i to między innymi przez niego taką zajawkę złapałem, nie? No te pierwsze, z tego co pamiętam, te pierwsze jego tatuaże to były wykonane jeszcze igłą taką do szycia <laughs> i kolką, nie? Tam więziennym sposobem, nie? <laughs> No techniki to się cały czas człowiek uczy, wiadomo, nie? Cały czas coś nowego można w tym odkryć, nie? Kobiety są bardziej wytrzymałe na ból. Jeden miałem taki przypadek tylko. <laughs> No, że nie dałem rady konturu skończyć takiego małego smoczka dziewczynie. <laughs> Się popłakała i uciekła. <laughs> Żeby się żadne brudy nie dostawały do miejsca, gdzie będzie robiony tatuaż.
No, trochę się denerwuję, bo nie wiem, jakiego bólu się spodziewać. A na razie czekam właśnie, jak to się wszystko odbije i no właśnie, jak to będzie wyglądało. No, na mój pierwszy tatuaż wybrałam sobie maki, ponieważ ten wzór akurat mi się podoba. Pierwsze zamierzenie było, bo chciałam mieć Kwiat kwitnącej wiśni, no ale to zauważyłam, że to za bardzo już ten wzór jest za bardzo popularny. No i poszukałam i stwierdziłam, że maki są bardzo ładne. Wybranie wzoru zajęło mi około tygodnia. No i w sumie to już nie ode mnie zależy też ostateczna wersja, ponieważ tu właśnie artysta, tatuator sam już dokończy i wybierze konkretny wzór, narysuje.
Teraz będziemy składać maszynkę.
Faktycznie, nie wiem, czy wytrzymam. <laughs> No już teraz nie jestem pewna, czy chcę ten tatuaż.
Pierwszy raz zetknąłem się z tatuażem na skórze mojego wujka i strasznie mnie to zainteresowało, ponieważ od zawsze interesowałem się rysunkiem i jak zobaczyłem, że można to zrobić na stałe, na skórze, to oniemiałem. Pierwsze cztery tatuaże zrobiłem maszynką, do której się nie przyznaję. Praca tatuatora jest takim samym zawodem jak każdy inny. Ja z wykształcenia jestem drukarzem, także gdzieś tam to się wiąże. Klient, który mnie zaskoczył najbardziej w życiu, to był gościu, który wszedł do studia z ulicy i poprosił o to, abym przygotował dla niego projekt. I wytyczył bardzo konkretne elementy tego projektu. Miał to być dresiarz w dresie Nike'a i w butach Adidasa, biegnący w stronę widza z pałą baseballową i z zakrwawionym nożem. I to jest jeszcze nic, bo zamiast głowy miał mieć dynię. Bardzo mnie to zainteresowało i na miejscu narysowałem projekt, z którego automatycznie Był bardzo zadowolony i utrwaliliśmy to na wieki. Mam nadzieję, że jest szczęśliwy. Bardzo go pozdrawiam. Nie powinno być coś takiego jak moda w tatuażu, w ogóle nie powinno istnieć, dlatego że moda przemija, a tatuaże zostają i automatycznie to się wzajemnie wyklucza. Tatuator nie tylko musi być dobrym rysownikiem i umieć dobrze wykonać dany projekt, ale musi też być osobą pewną siebie, z którą klient będzie się czuł dobrze.
Wiesz co, chciałem być zawsze żołnierzem. <laughs> A jako że to nie wyszło, to zacząłem kolczykować. Teraz najczęściej to są te mikrodermale, to jest takie nowe przekucie, które się pojawiło. Je można tam w różny sposób formować. No i surface'y, nie? To są takie powierzchniowe, czyli kark, a kobiety między biust, między piersiami. To jest takie najwięcej. No i tam te standardy, języki, brwi. Pępków się już robi coraz mniej. Tattoo Konwent jest to zlot miłośników tatuażu. Można sobie poobserwować, jak to wygląda od zaplecza.
Nic się nie zmieniło, nadal boli.
Klientka była bardzo twarda, tak?
Jestem bardzo zadowolona z tatuażu, bardzo mi się podoba. Uważam, że to jest małe arcydzieło i bardzo dziękuję artyście.
Zapraszam wszystkich, którzy są chętni, aby zobaczyć, jak wygląda powstawanie tatuażu na żywo. Zapraszam na konwencję tatuażu w Gdańsku. <laughs> Dzięki.
Dobra, na razie spadajcie, tu się pracuje.